Witajcie ponownie Smoku z tej strony. Za chwilę kolejny materiał, kolejne historie, jeżeli chodzi o zjawiska paranormalne. Tak więc witam i zapraszam na kolejne niesamowite opowieści przy ognisku. Ale zanim zaczniemy historię, która mi się przydarzyła, jest to naprawdę ciężki temat do omówienia. Zapewne wielu z Was nie uwierzy. Ci, którzy mieli akurat z takimi, jakby to można powiedzieć, zjawiskami do czynienia, zrozumieją mnie, o co tutaj chodzi. Od razu zaznaczę na początku, nie była to żadna moja wina, nic z tych rzeczy. Zwyczajnie mieszkaliśmy w domu, w którym, słuchajcie, były wywoływane duchy. Te osoby, które bawiły się w wywoływaniu duchów, po około kilku, no, to były jakieś 2-3 dni, przyznały nam się, że coś takiego się, słuchajcie, coś takiego się bawili. No także, no, działo się to naprawdę <laughs> takie sceny, że no, słuchajcie, masakra. <clears throat> To, co w tym domu udało nam się przeżyć, to naprawdę szok. Zaznaczę, że w tym domu mieliśmy przetrwać, no co ja mówię, mieszkać 2 miesiące, ponieważ no wakacje, prawda, wiadomo, każdy chce się jakoś rozerwać. To i tak dobrze, że udało nam się wytrzymać miesiąc czasu. Ale zanim przejdziemy do owej całej mojej historii, przejdziemy do historii moich znajomych. Od razu zaznaczę na wstępie, że chcą pozostać anonimowi, bez imion, nazwisk, podawania miejscowości. Słuchajcie, ja to rozumiem, rozumiem to doskonale. Każdy boi się być wyśmianym, także dobrze, zacznijmy od pierwszej historii moich znajomych. Jeżeli chodzi o historię moich znajomych, wszystko to, co wam za chwilę opowiem, wydarzyło się kilka miesięcy temu.
No teraz muszę uważać, aby nie podawać tutaj imion, nazwisk, dlatego muszę to jakoś tutaj przekształcać, w jakiś inny sposób nagrywać. W każdym razie chodzi o... Tutaj główną rolę odgrywa pewna osoba w rodzinie. Jest to chłopak około 35-letni. Wyobraźcie sobie jego jedyną tutaj przyszłością jest tak zwana kariera, pieniądz, zdobywanie nowych znajomości. Liczy się tylko ja, ja, ja. Kasa, kasa, kasa. Nie liczy się rodzina, tylko kasa. Aby jak najwięcej zarobić. Zaznaczę, że ta osoba była samolubna, chciwa, pazerna. Wszystko to, co jakby robiła, robiła tylko pod siebie. Czyli jakby wszystkie pożyteczne korzyści wykorzystywała tylko dla siebie. I tutaj teraz jakby wchodzimy na kolejny etap tej opowieści. Ta osoba miała, słuchajcie, ojca, matkę. Ojciec, czyli tato, teraz sobie wyobraźcie, odchodzi z tego świata. Odchodzi z tego świata. Zaznaczę, że ta osoba nie miała jakby szacunku nawet ani do swojej matki, ani do swojego ojca. Kompletnie nic. Dla tej osoby tylko, słuchajcie, liczyła się kariera, pieniądze, sława, nic poza tym. Kasa, kasa, kasa. W kilku słowach. I teraz tak. Nadchodzi pewien dzień, w którym z tego świata odchodzi bliska osoba, czyli ojciec. Oczywiście ojca trzeba pochować. Wyobraźcie sobie, cała rodzina zjeżdża się na cmentarz. Cały dom jest pozamykany. Teraz zaznaczę, że klucze do domu miała tylko ta jedna osoba, ten młody chłopak, około 35-letni. Nikt więcej nie posiadał domów, właściwie kluczy do owego domu. Po całej tej ceremonii pogrzebowej, sobie wyobraźcie, wszyscy udają się na stypę. Trzeba tutaj teraz, słuchajcie, zaznaczyć, że telefon od jego ojca został w domu.
Dla wielu teraz z Was pewnie się tutaj to wyda wszystko śmieszne, zabawne, coś podstawiane. Nie, jest to prawdziwa historia. Już po zakończeniu całej tak zwanej stypy wszyscy wracają do domu, wszyscy się rozeszli. Ten nowy młody chłopak wraz ze swoją mamą wraca do domu. Nagle, w pewnym momencie, telefon, który miał schowany w kieszeni, zaczyna dzwonić. Zapewne myślał, że ktoś dzwoni z jego znajomych, aby złożyć mu kondolencje. Zjeżdża na bok. Słuchajcie. Spojrzał na telefon, właściwie wyciągnął telefon z kieszeni. Spojrzał na telefon. Zgadnijcie, jaki numer, właściwie jaka nazwa wyskoczyła w telefonie. Numer, właściwie ta osoba, która dzwoniła, była zapisana pod nazwą Tato. Tato. Owy chłopak, słuchajcie, od razu, no prawie że zemdlał, bo telefon, który od swojego ojca, no, był zostawiony zwyczajnie w domu. Nikt go nie zabierał, nikt nie miał kluczy, wszystko było zamknięte na dwa spusty, także nikt nie mógł wejść do domu i wykonać, no chociażby jakiegoś, prawda, tak zwanego żarciku. Nie, wszystko było pozamykane. Zadzwonił telefon. No i tutaj teraz historia potoczyła się w ten sposób. Ten młody mężczyzna odebrał telefon pod nazwą Tato. I co usłyszał w telefonie? Nie, słuchajcie, tutaj wam nie będę żadnych bajek wkręcał. Było słychać tylko szmery. Szmery, dokładnie, słuchajcie, szmery. To wszystko trwało około 20 sekund. Po czym telefon się wyłączył sam. Oczywiście. Wielki szok, wielkie przerażenie. Co mogło się wydarzyć?
Chłopak, zarówno jak i jego mama, byli przerażeni. Dojeżdżają do domu, otwierają drzwi, zaznaczę, nikogo nie było wcześniej. Dom jak zamknęli, tak był zamknięty. Po otwarciu owego domu, po wejściu do środka, tam gdzie pozostawił owy syn telefon, również nie był ruszony. Jedynie wzięcie go do ręki oraz sprawdzeniu statusu tak zwanego połączeń okazało się, że było nawiązane połączenie do niego samego oczywiście. Tak jakby ktoś był w domu i wykonał połączenie zapisane jako syn. Oczywiście to dużo dało do myślenia rodzinie. Zapewne tutaj pojawi się wiele pytań, dlaczego tak się mogło stać. No być może akurat ojciec, który odszedł z tego świata, chciał się tylko pożegnać. Natomiast tutaj pojawia się również druga opcja. Aby ostrzec syna, żeby nie był pazerny, chciwy na pieniądze. Nie myślał tylko o swojej karierze, ale o swojej rodzinie. Jeżeli teraz chodzi o to właściwie, jak zakończyła się ta historia, niestety nie miało to żadnego wpływu na owego chłopaka. Do dziś niestety pozostał pazerny, chciwy na pieniądze, na swoją karierę. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy za kilka lat. Jednak widać, że chłopak zatraca się sam sobie. Tak więc będzie to już koniec owej historii. Natomiast następnie zajmiemy się moją historią, aczkolwiek mogę wam przedstawić dwie historie, mniej więcej dwie historie, które udało mi się przeżyć, jeżeli chodzi o tak zwane zjawiska paranormalne. Oczywiście było ich dużo, dużo, dużo więcej, ale żeby tutaj wszystko wam to opowiadać, to naprawdę no brakoby czasu. To jest, słuchajcie, opowiadania to są na kilka, kilka godzin.
No mówię, jeżeli tutaj chodzi o takie najbardziej wstrząsające zjawiska paranormalne, no to było kilkanaście lat do tyłu. Pamiętam doskonale, to były wakacje. To, co się, słuchajcie, działo w tym domu, to naprawdę, no, to jakbyście oglądali jakiś dobry film, horror. Następna sprawa to było już, no, to było jakieś 5 lat temu. Pracowałem jako tak zwany stróż, stróż nocny, no tak zwana ochrona, prawda? W sumie tutaj mówię w cudzysłowiu. Akurat trafiłem na zmianę, no, tak zwana nocka, prawda, że zmiany ma się od nocy do rana. No i akurat tak mi się przytrafiło, że moja nocka akurat trwała 2 listopada. To, co się wydarzyło tej nocy, dzień zaduszny, prawda? Tak niektórzy mówią, że duchy chodzą, odwiedzają i tak dalej. Pojawiają się w różny sposób różnym osobom, jak chcą, kiedy chcą, o której godzinie. Natomiast to, co ja, słuchajcie, zobaczyłem na kamerach, a zaznaczę, że było to między 12 a 1 w nocy. Powiem wam tak tutaj, słuchajcie, nieważne kto jaki byłby, słuchajcie, wyćwiczony, to nie jeden podejrzewam, żeby spierdzielał stamtąd. W delikatnych takich słowach. To, co ja zobaczyłem między 12 a 1 w nocy na kamerach. Tak. Zaznaczę, że oczywiście nikt nie pracował, bo to święto, prawda? Słuchajcie, drut kolczasty, także nie było możliwości przejścia na drugą stronę. Nikt nie pracował, także no naprawdę działo się. To wszystko trwało oczywiście kilka sekund, aczkolwiek dało też dużo do myślenia. Ale dobrze, o tych wszystkich historiach już dowiecie się w kolejnych odcinkach. Także w tej chwili Was żegnam, do zobaczenia. I jeżeli jeszcze bardziej Was interesują właściwie te historie, dajcie znać w komentarzach. Tym prędzej wezmę się za robienie owych odcinków. Także to wszystko na dzisiaj i do zobaczenia.